Witam Państwa. Zawsze się zastanawiałem, jak można znaleźć parostka. Przecież to takie malutkie. Jeszcze gdzieś leży w liściach, w kolkach, no to ciężka sprawa. Ale jednak można, proszę. Znalazłem jeden najpierw, nie wiem, 10 minut temu, a teraz drugi. Proszę, leży tam. Świeciła się pieczęć. Z daleka zobaczyłem. Dobra, podejdziemy, co to jest. Leży, leży jakiś maluszek. No i jednak można zobaczyć go, można go zobaczyć z daleka. No i to tak sobie na środku. O, proszę. Jest parostek, drugi. No chodzę za jeleniem, nie? A znajduję parostki kozła. No i... <laughs> Ale nic, dobre cokolwiek. Dobre cokolwiek, że coś się znajduje. Bo ostatnio nie mam szczęścia. Po prostu nie wiem, co się dzieje. Gdzieś te byki przeganiane są, czy co. Nie widziałem. Ostatnie 3 dni byłem, to nie widziałem nad byków. No ale nic. Dobra, szukamy dalej. To tyle ode mnie. Pozdrawiam.